Tydzień temu w niedzielę mój kolega zaprosił mnie na obiad. Ale obiad był tylko pretekstem, ponieważ chciał ze mną porozmawiać. I gdy tak rozmawialiśmy, oczekując na posiłek, powiedział mi: wiesz, czytałem ostatnio Ewangelię i jedna rzecz mnie uderzyła. Ja mówię, cóż takiego? Mówi, Jezus się na okrągło spotykał. On się ciągle bawił. W domu Łazarza, w domu Piotra, w domu faryzeuszów. On ciągle bywał na jakichś kolacjach, obiadach. A ja mówię, wiesz, to prawda. I mówię, nawet miał opinię, że to jest żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. Tylko to była opinia ludzi złośliwych, ludzi zawistnych, bo tak naprawdę Jezus te wszystkie spotkania traktował jako okazję. Doskonałą okazję, by coś dobrego powiedzieć, przemycić, ludziom do głowy włożyć. Dzisiaj go widzimy w domu przywódcy faryzeuszów. Przyszedł tam, aby w szabat spożyć posiłek. Jezus był mistrzem, naprawdę mistrzem obserwacji. On się przyglądał ludziom, uważnie obserwował rzeczywistość i potrafił wyciągać wnioski, przekazywać bardzo mądre rady. Tutaj, jak słyszeliśmy, zauważył, jak zaproszeni goście wybierali sobie pierwsze miejsca. Przyszli na wieczerzę, na kolację i zajmowali pierwsze miejsca. Ciekawe jest sformułowanie Łukasza, ewangelisty, który tak powiedział: potem opowiedział zaproszonym następującą przypowieść. Mistrz nie robił tego od razu, widząc ich zachowanie. Potrafił wyczekać, znaleźć okazję, by coś sensownego powiedzieć. My często reagujemy natychmiast w emocjach, powiemy coś, a potem żałujemy. Uczmy się od Jezusa nawet takich drobnych rzeczy. Potem, potem powiedział, bo była dogodna okazja. A co im powiedział? Powiedział im przypowieść o tym, że jeżeli są zaproszeni na ucztę, żeby nie zajmowali pierwszego miejsca. Bo ktoś przyjdzie i go wyprosi z tego miejsca. Mówi, kiedy przychodzisz, usiądź na ostatnim miejscu, a wówczas ten, kto cię zaprosi, podejdzie i powie ci: przyjacielu, przesiądź się wyżej. I spotka cię zaszczyt wśród współbiesiadników. Bardzo prosta rada. I jakże cenna, warta do zastosowania w życiu.
Kiedy byłem dyrektorem seminarium w Paradyżu, pamiętam spotkanie, było ich kilka, z pracownikami albo odpowiedzialnymi za przygotowanie konferencji medycznej tutaj w Świebodzińskim Loro. I pamiętam, jak przyjechali do Paradyża, w moim biurze rozmawialiśmy na temat zwiedzania obiektu, jakiegoś posiłku, który miał się odbyć u nas w Paradyżu, w seminarium dla uczestników tego wydarzenia. To byli lekarze, ludzie wykształceni, ludzie z kraju, z Europy, ze świata. I pamiętam rozmowę z tymi odpowiedzialnymi za to wydarzenie, ale już którąś z kolei, kiedy podsumowali to wydarzenie i podzielili się ze mną swoją uwagą. Mówią, wie ksiądz co? Zauważyliśmy, że zaproszeni goście otrzymali propozycję pobytu w takim hotelu czy w takim. I ci, którzy byli takimi świeżakami, jak to mówię, mieli ogromne oczekiwania, a byli ludzie, którzy przed swoim imieniem i nazwiskiem mieli kilka tytułów naukowych, stopni. I im wszystko pasowało. Wszystkiego się cieszyli, wszystko im odpowiadało. Zapamiętałem tą rozmowę, bo później, gdy organizowałem różne wydarzenia, bale charytatywne w ramach czy Caritas, czy fundacji, w której pracowałem, prowadził te wydarzenia mój kolega, który organizuje takie ogromne eventy w całej Polsce. I on się podzielił ze mną też ciekawą uwagą, że często na te wydarzenia zaprasza znane postacie ludzi kultury, artystów i mówi, że wielu z nich w telewizji fajnie wygląda, ale w życiu są niełatwi. Ogromne oczekiwania, wymagania, to nie pasuje, tamto nie pasuje, to nie ten poziom, nie ten standard, nie takie pokoje, nie takie wyżywienie. Pomyślałem sobie, są tacy ludzie, którzy mają parcie. A dzisiaj usłyszeliśmy w Księdze Syracha piękne zdanie. Im większy jesteś, tym bardziej się uniżaj. Na chorobę pyszałka nie ma lekarstwa. Ludzie pokorni i ludzie pyszni. Próbuj siebie odnaleźć między tymi dwoma punktami skrajnymi. Jaki jesteś? Pyszny czy pokorny?
Kiedyś słyszałem mojego profesora w seminarium, który opowiedział nam bardzo ciekawą historię i ten obraz zapadł mi głęboko w głowę. Mówi, idźcie na pole w okresie krótko przed żniwami. Przejdźcie się między zbożami i popatrzcie na te łany zboża. I zauważycie jedną prawidłowość. Kłosy, które sterczą wysoko w górze, ponad innymi kłosami, są puste. A te, które są pełne ziarna, będą zawsze nisko pochylone ku ziemi. Obraz, ale zawierający głęboką prawdę, że puści ludzie, próżni ludzie będą się wynosić nad innymi, a ludzie, którzy noszą w sobie pewne wartości, będą pokorni, nie będą dominować nad innymi, górować nad innymi. Jaki ty jesteś? Jak się zachowujesz w życiu? Jak cię ludzie widzą, odbierają? Nie myślimy o tym zbyt często, ale Słowo Boże prowokuje nas do pewnej refleksji, do zastanowienia się nad sobą, nad swoim życiem. Im większy jesteś, tym bardziej się uniżaj. Amen.